Opuszczam Budzanów, który jest tuż za Głuchołazami, i teraz czeka mnie wielogodzinny marsz, raz asfaltem, raz drogą polną, raz polami. Generalnie bez górek, nudno i monotonnie. Witajcie na paczkowskim odcinku. Według przytłaczającej większości wędrowców najgorszym, najnudniejszym, najmniej ciekawym, ale ozdobą samego początku wędrówki była starówka w Głuchołazach i tamtejsze zabytki oraz miejsce, które zawsze chwalę wszystkim, to informacja turystyczna w samym centrum, gdzie jest około dziesięciu różnych pieczątek. Coś dla łowców. Naprawdę bardzo dobre, godne polecenie, polecenia miejsce. A Głuchołazy to jest ta miejscowość, w której zrodziła się idea Orderu Uśmiechu. Za Budzanowem w lesie jest takie miejsce nad strumieniem, gdzie trzeba uważać na ten skręt i potem jak wychodzicie na pole, to idźcie po śladach, jeśli takowe są, bo łatwo w tym miejscu przed Gierałcicami, a za Budzanowem zgubić szlak. Przez mostek, który jest tam i na tamto pole wzdłuż tamtych drzew. I nie powinniście się zgubić. Jak przetrwać najtrudniejszy, najbardziej monotonny szlak na głównym szlaku sudeckim, ten najbardziej problematyczny fragment? Robić przerwy, mówiąc w ogromnym skrócie. Ja osobiście ten najgorszy odcinek podzieliłem na dwie części. Mianowicie pierwszego dnia idę z Głuchołazów do Piotrowic Nyskich, gdzie mam nocleg. W nowym miejscu jeszcze tam nie byłem, więc jestem bardzo ciekaw. A drugi odcinek robię jutro od Piotrowic Nyskich do Złotego Stoku, gdzie mam kolejny nocleg. Także zwykle szedłem ten odcinek Paczków Głuchołazy i robiłem go w całości, ale jest to niemiłosiernie nudne i monotonne. Jest tutaj mało miejsc takich jak to, jak ten uroczy mostek w lesie, gdzie można na chwilę usiąść.
Generalnie zostają wam tylko przystanki autobusowe. Nie widziałem jeszcze jadącego tu autobusu i sklepiki, które są dwa, ale o sklepikach później. Róbcie odpoczynek tam, gdzie możecie, co godzinę, co półtorej, żeby odetchnąć, żeby nogi odpoczęły, bo jest tu na tym odcinku bardzo dużo monotonnego asfaltu. I teraz tak, żeby się nie zgubić, tu na drzewie macie jeden szlak. Ja raz poszedłem tam, a idzie się tędy na wprost. Z krajem pola i wchodzi się w takie zarośla. Niestety często mocno zarośnięte. Tu macie drugi szlak na tym słupku. No i dalej tutaj. Tutaj już szlak jest wyraźny. Taką gaćką czy taką ścieżką e, na miedzy między dwoma polami idzie się dobrych piętnaście dwadzieścia minut do granicy z Czechami. Potem jeszcze kawałek i będą Gierałcice. Kolejna miejscowość na tym odcinku paczkowskim. Jak już traficie na tą ścieżkę, na tą ścieżkę między polami, to trzymajcie się jej, bo po obu stronach są po prostu pola, więc nie ma sensu iść polem. Po co cokolwiek niszczyć, jak mamy taką ścieżkę między polami. Oczywiście ona niekiedy jest bardziej, niekiedy mniej zarośnięta. Widzę, że ostatnio ktoś tu kosił, bo był taki rok, kiedy do tej wysokości były chwasty. A może jeszcze przede mną coś takiego dużego wyrośnie. Gierałcice doceniam naprawdę na tym szlaku przystanki P K S, bo można tutaj po prostu usiąść, odpocząć i to poza bardzo nielicznymi innymi możliwościami. Odpiąć plecak oczywiście. Jest to jedyna okazja taki przystanek.
Poza Sławnowicami, w których teraz jestem, to niewielka miejscowość po drodze, w każdej jest tablica z oznaczeniem głównego szlaku sudeckiego z podaną nazwą miejscowości i z dwiema, czasem z trzema miejscowościami, z czasami przejścia liczonych oczywiście w godzinach i minutach, co jest bardzo pomocne i podnie, podnoszące na duchu, bo rzeczywiście szlak jest monotonny bardzo, idzie się lasami, polami, widoki ładne są daleko, a górek żadnych nie pokonujemy. Także no, ławek jest mało, to tutaj najlepsze czasy ma za sobą, pomocne są wiaty, w których też można się schronić i odpocząć, ale fajne jest to, że jest oznaczenie głównego szlaku sudeckiego praktycznie w każdej z tych niewielkich miejscowości, niewielkich wiosek i jest podana wysokość, a ta wysokość kręci się wokół dwustu siedemdziesięciu, chyba dwustu osiemdziesięciu metrów w niektórych przypadkach, chyba tam bliżej Paczkowa wysokość, a nie jestem pewien, czy dobrze pamiętam, przekracza nieznacznie trzysta dwadzieścia metrów. Także plus na pewno dla oznaczenia tego szlaku, tego fragmentu głównego szlaku sudeckiego. Przy całej jego monotonii jest to przydatne. No i opisanie trasy z paroma mapkami, które się tutaj zdarzają. Można zobaczyć, ile jeszcze takich małych wiosek ma się przed sobą. Ja mam jeszcze trzy. Piotrowice Nyskie. Piotrowice Nyskie będą tą trzecią za jakieś dwie i pół, trzy godziny. Bardzo często asfalt, czasem droga polna, pola, rzepak, niewielkie naprawdę górki, chyba nawet nie wszystkie nazwane. Nasz szlak nie idzie tu, tylko tą niepozorną, trawiastą ścieżynką na wprost. Znak jest tam. Nie tą główną, tylko tą boczną. Dlatego warto na tym paczkowskim odcinku także uważać na takie niuanse.
Wychodzę z Jarnołtowa do Piotrowic Nyskich zostały w sumie dwie miejscowości. Słów kilka o pieniądzach. Miejcie oczywiście karty, ale w niektórych miejscach, na przykład w agroturystykach, kartą tutaj w rejonie paczkowskim nie zapłacicie. Dlatego weźcie gotówkę. Ja rozłożyłem ją pół na pół. Jakby mi z portfela coś wypadło albo zgubiłbym portfel, to mam jeszcze na dnie plecaka. Taka dobra rada. No i w Jarnołtowie sklep zamknięty. Taki tam mini sklepik, mini lewiatanik. Więc zostały mi dwa ostatnie łyki wody i godzina drogi do Łąki. Pamiętam, że w Łące jadłem lody. Jest bardzo fajny też taki wiejski sklepik. Mam nadzieję, że on będzie otwarty. Ale uważajcie, między Jarnołtowem a Łąką to jest chyba najsłabszy, najsłabszy odcinek, jeśli chodzi o oznakowanie szlaku, ponieważ zgubiłem drogę. Oczywiście znam ten teren, więc mniej więcej idę w stronę miejscowości Łąka, ale jest tu zdecydowanie za mało znaków wyznaczających główny szlak sudecki, tylko na jakimś patyku i dalej nim szedłem, ale trzeba było skręcić w prawo, a nie iść prosto tak jak ja. I generalnie doszedłem do tego, gdzie trzeba było skręcić dopiero teraz. Także uważajcie w tym miejscu, bo przed Łąką najlepiej zapamiętać na dobrej mapie topograficznej, jak i co ile metrów są zakręty. Ja oczywiście tego dzisiaj nie zrobiłem, dlatego trochę pobłądziłem, ale szedłem na oko. Natomiast jeśli zapamiętacie co do stu metrów, czy tam co do, z dokładnością do pięćdziesięciu metrów, to nie powinniście błądzić. Czasem znaku trzeba poszukać. Łąka. dwieście czterdzieści metrów. A niekiedy na G S S-ie mamy klasyczną kostkę wzdłuż drogi. Ot i cały paczkowski odcinek głównego szlaku sudeckiego. Nocleg w Piotrowicach Nyskich. Dobre, fajne miejsce przy pałacu. Prowadzi to bardzo sympatyczna pani, którą serdecznie pozdrawiam. Spotkałem dwóch wędrowców, których również pozdrawiam, którzy dzisiaj kończą w Paczkowie i robią G S S-a fragmentami. To w sumie też jest fajne, bo nie zmęczą się tak bardzo jak ja przez te dwa tygodnie. Trochę im poopowiadałem o tym szlaku, także pozdrawiam Was, wiem, że będziecie to oglądać. Mój sposób na nudę na głównym szlaku sudeckim, jak już jestem bardzo zmęczony, to liczę każdy mijany samochód, liczę każdy dom, który mijam, liczę każdego psa, który na mnie szczeka.
Czasem pojedzie traktor. Co tam jeszcze? Aha, jest tu dużo, jest tutaj dużo figurek Matki Boskiej, ale też Jana Nepomucena bardzo dużo. To taka specyfika tego rejonu. I na tym paczkowskim odcinku kiedyś zacząłem je liczyć, te kapliczki przydrożne, i doszedłem do dwudziestu i potem zapomniałem liczby. Schodzimy z asfaltu na drogę polną. Tam na końcu widać kościół, to są Trzeboszowice chyba. Mam nadzieję, że nie pomyliłem nazwy. Do Paczkowa zostało mi jakieś dwie godziny moim tempem. Główny szlak sudecki, co widać po sąsiednich szczytach, jest tutaj niżej zdecydowanie Pogórze Paczkowskie. No i te wspomniane kaplice polne, które przydrożne, które są na każdym właściwie kroku. Chyba raz tylko przekroczymy trzysta metrów przed samym Paczkowem na tym odcinku. Idziemy. Taka droga to w Wielkopolsce też jest. A to główny szlak sudecki. Dlaczego nie puścili tamtędy? Nie puścili tamtędy, bo tam są Czechy. Tam są Czechy, pogranicznicy i w ogóle taka była polityka w P R L-u, żeby nie wpuszczać za bardzo turystów nigdzie, a już tym bardziej trzymali ich na dystans z granicą, dlatego tak wiele szczytów z Korony Gór Polskich omija główny szlak sudecki. Nie wchodzi na przykład na Orlicę, tylko idzie obok. Na Orlicę trzeba wyskoczyć. Nie wchodzi na, e, nie wchodzi na Śnieżnik, tylko idzie obok. Trzeba też wyskoczyć. No i tak samo jest tutaj. Zamiast puścić szlak, główny szlak sudecki przez przyjazne tereny ówczesnej Czechosłowacji, a dziś Czech, to puścili go przez Pogórze Paczkowskie. I tak z tym Pogórzem zostaliśmy. Ale czy to całkiem źle? Też jest ładnie. Spotkałem bardzo, Ujeździec to jest, prawda? Ujeździec. Spotkałem bardzo ciekawego gościa. Dzień dobry.
I, i dobry, patyczkowe siema.
A pan wędruje też?
Tak, wędrujemy do Głuchołaz. W tej chwili do, będziemy docierać.
No ja tam byłem dwa dni temu, także gratuluję, idę w drugą stronę.
Z Lądka Zdrój, wycieczka trzypokoleniowa.
No to pięknie.
Idziemy.
Tam widzę resztę z tyłu.
Tak.
Pozdrawiam. Do zobaczenia.
Też pozdrawiam, do zobaczenia.
Dzięki.
YouTuberem jestem.
Ja też.
Paczkowskie planty. Nie wiedziałem, że tu są takie. Kończę opolską część głównego szlaku sudeckiego. Pierwsze w sumie dwa i pół dnia. Potem pozostała część to już jest województwo dolnośląskie. Tutaj za Kozielnem przy Błotnicy jest granica obu województw. Jak idziecie pieszo, to widać ją wyraźnie. Wiata między Błotnicą a Złotym Stokiem to świetne miejsce, żeby podsumować ten dziwny odcinek G S S-a między Głuchołazami a Złotym Stokiem, bo temu odcinkowi poświęcony jest właśnie ten film, drugi z G S S-a tegorocznego. W skali od jeden do sześciu daję dwóje z plusem. Dlaczego dwóje z plusem? Powinno być jeszcze niżej. Dwója z plusem tylko dlatego, że bywają piękne widoki na grań czeską, na której to powinien biec szlak, ale nie biegnie. I te widoki troszeczkę rekompensują nudę, jaka jest tutaj. Dodatkowy kłopot to bardzo chyba najdłuższe w sumie odcinki asfaltowe na całym głównym szlaku sudeckim, stopy, odciski i to wszystko tutaj ma swoją kumulację. Także te asfalty, brak gór. To jest główny szlak sudecki, drugi albo trzeci najważniejszy szlak górski w Polsce, a idziemy, telepiemy się przez kilkadziesiąt godzin na wysokości, bo to w sumie dwa dni, czy tam półtora dnia, na wysokości dwustu dwudziestu, dwustu czterdziestu, czasem trzystu metrów. I to trzysta metrów jest dopiero przed Złotym Stokiem. To ja dziękuję za taki górski szlak.
Są ładne miejscowości, Paczków ze swoimi zabytkami, Kozielno z pięknym brzegiem jeziora, ale to trochę za mało. Dwuja z plusem dla tego odcinka, ale przejść go musicie, jeśli chcecie mieć zaliczony cały główny szlak sudecki. Las Błotnicki, bo tak to się chyba nazywa. Z ciekawostką, Głaz Błotnicki, pomnik przyrody. Takich głazów są tu tysiące, no ale w tym lesie zachował się taki jeden głaz narzutowy, przetransportowany przez lodowiec lub górę lodową. Ma jakieś ponad dwa miliony lat. Szukanie przyrodniczych ciekawostek na trasie do Złotego Stoku jest jak szukanie igły w stogu siana, dlatego taki głaz to jest zawsze atrakcja. Słychać tiry jadące główną szosą do Złotego Stoku. Na tej szosie będę za pewnie trzy kwadranse. Na razie jeszcze las. Ostatni odcinek tego najsłabszego moim zdaniem odcinka głównego szlaku sudeckiego. Plus jest taki, że idzie się lasem, są szyszki, pewnie są i dziki, więc bywa tutaj zabawnie. Ale nie zmieni to całokształtu bardzo niskiej oceny, jaką wystawiam temu odcinkowi, całemu Głuchołazy, a właściwie Bodzanów, bo same Głuchołazy jeszcze są ładne, Bodzanów za Głuchołazami do tak naprawdę Złotego Stoku, ale nie mam na myśli samej miejscowości, tylko tych e, mniejszych miejscowości tuż przed Kozielno i Błotnica. E, dalej będzie już lepiej, bo za Złotym Stokiem od razu wchodzi się w góry Złote i potem już mamy masyw Krowiarki, by w końcu wejść na masyw Śnieżnika i na sam Śnieżnik. Nie wiem, czy wejdę w tym roku, bo na Śnieżniku już byłem tyle razy, że raczej nie będzie mi się chciało. Główny szlak sudecki nie idzie przez, e, nie idzie przez Śnieżnik. Zobaczę, jak się będę czuł. Generalnie odciski już mam dosyć duże, więc e, po co zdobywać, jak trzeba przejść cały szlak, a do przejścia jeszcze e, prawie czterysta kilometrów. Ten mostek miał chyba jakąś bardzo smutną przygodę. Coś go tu wyżarło, połamało. Kiedyś tu płynęło coś, ale jest sucho i już nie płynie. Ała.
Tu jeszcze coś płynie. Mostek równie udany. Chyba po prostu lekki skok załatwi sprawę. Kolejny głaz narzutowy. Generalnie dość fajny odcinek tego lasu błotnickiego. Nawet są ławki. Ławki też pamiętają lepsze czasy. Ale są, to jest ważne.